Wiadomości z Małopolski.
Za nami uroczysta gala, podczas której po raz szósty wręczono Nagrodę Samorządu Województwa Małopolskiego imienia świętego Jana Pawła drugiego Veritatis Splendor. W tym roku nagrodzeni zostali Fundacja Pomnik Hospicjum Miastu Oświęcim, Fundacja Kromka Chleba oraz Arcybractwo Miłosierdzia pod wezwaniem Bogurodzicy Najświętszej Maryi Panny Bolesnej. Wydarzenie odbyło się w Filharmonii Krakowskiej. W wydarzeniu wzięli udział między innymi arcybiskup Marek Jędraszewski, metropolita krakowski, marszałek małopolski Witold Kozłowski, wicemarszałek Łukasz Smółka, Iwona Gibas z zarządu województwa, przewodniczący sejmiku profesor Jan Tadeusz Duda oraz radni województwa Anna Mikosz, Jerzy Fedorowicz i Stanisław Bisztyga. Nagroda poświęcona jest pamięci Ojca Świętego i temu wszystkiemu, co pozostawił po sobie, całej jego spuścizny. Taką myślą przewodnią jest docenienie tych, którzy generalnie robią bardzo dużo dobrego dla drugiego człowieka, zaznaczył marszałek Witold Kozłowski.
Otrzymały akurat trzy różne podmioty tą nagrodę, które w sposób szczególny działają na rzecz drugiego człowieka i to człowieka, który jest albo w bardzo trudnej sytuacji życiowej, albo w bardzo trudnej sytuacji zdrowotnej i pomagają mu, można powiedzieć, bezgranicznie. Dlatego też jestem przekonany, że każda osoba, która bierze udział w tych dziełach, które realizują te trzy, w zasadzie dwie fundacje, jedno bractwo, może mieć dzisiaj ogromną satysfakcję, że z kolei są też tacy, którzy potrafią dostrzec ten wysiłek, który oni bezinteresownie podejmują.
Podczas tych uroczystości i my jako fundacja po dwudziestu latach działalności poczuliśmy się docenieni, mówi Anna Czech, prezes Fundacji Kromka Chleba.
To były takie duże emocje, e, dlatego że no, nie spodziewałam się tego absolutnie. No, do głowy mi nie przyszło, że fundacja, którą założyłam dwadzieścia lat temu, może otrzymać tak wspaniałą nagrodę i że fundacja powstała dlatego, że ze spotkania z Janem Pawłem i po dwudziestu latach, gdzieśmy zrobili i budowaliśmy hospicjum, nagle okazuje się, że otrzymujemy ten blask prawdy i że to jest taka nagroda no, niesamowita. Także bardzo, bardzo się cieszę, naprawdę jestem bardzo wzruszona. I pewnie to było widać podczas, podczas wystąpienia, ale no, to jest to, jest to szczere, jestem bardzo wzruszona. I no myślę, że Jan Paweł chyba jest trochę zadowolony. Będziemy się starali jak najlepiej jeszcze działać w tym hospicjum, żeby tam naprawdę stworzyć już przedsionek do nieba dla ludzi, którzy, którzy będą się tam leczyć i, i tak dobierać ludzi, którzy będą z nimi pracować, żeby byli po prostu jak najlepsi.
Uroczystą galę zakończył koncert w wykonaniu Orkiestry Filharmonii Krakowskiej.